Czekajcie. O kurwa, znowu się zmęczyłem, ale dobra. <laughs> Teraz już jestem kurwa przygotowany. Nie ma chuja, że mnie nabierzecie, wariaty. S kurwa. Nie tym kurwa razem. Ale słuchajcie. <laughs> Ej, poczekamy na Agę, jak Aga przyjedzie. Jak Aga przyjedzie, to jej bąka zapierdolę na live i zrobimy kurwa jej reakcję na bąka. Co wy na to? Takiego wiecie, skurwysyna pierdolne akurat. Och, to będzie beka w chuj. O, dobra. Już nie kurwi. 30 sekund trzeba poczekać, nie? Bo inaczej kurwa koniec.